Zadanie 17. Dany jest trzywyrazowy ciąg, w skład którego wchodzą liczby 24, 4 oraz 2m odjąć 4. Czyli tutaj możemy zapisać, że wartość pierwszego wyrazu tego ciągu ma wartość 24, wartość drugiego wyrazu tego ciągu jest równa 4 oraz wartość trzeciego wyrazu tego ciągu jest równa 2m odjąć 4. Dokończ zdanie, wybierz odpowiedź A albo B oraz odpowiedź 1, 2 lub 3. Ten ciąg jest albo arytmetyczny, albo geometryczny, dlatego że m jest równe albo 7 trzecich, albo 6, albo 1. Jeżeli mamy podane trzy kolejne wyrazy ciągu, to tutaj taka lampka nam się powinna zaświecić, że możemy wykorzystać własność ciągu albo arytmetycznego, albo geometrycznego, w zależności od tego, o którym z tych dwóch ciągów rozmawiamy. My tutaj nie wiemy, czy podany ciąg jest ciągiem arytmetycznym czy geometrycznym, to wykorzystamy własności zarówno arytmetycznego, jak i geometrycznego, po to, żeby dokonać sprawdzenia, którym z tych dwóch ciągów jest ten podany ciąg tutaj. I teraz własność ciągu arytmetycznego polega na tym, że wartość środkowego wyrazu ciągu, środkowego z trzech, to jest dokładnie to samo, co poprzedni wyraz. Dodać, ja to zapiszę troszkę czytelniej, żeby nie było wątpliwości. Poprzedni wyraz, dodać kolejny i sumę tę dzielimy na 2. Czyli jeżeli mamy trzy kolejne wyrazy ciągu, pierwszy, drugi i trzeci, to własność ciągu arytmetycznego będzie wyglądała w ten sposób, że drugi wyraz, czy wartość drugiego wyrazu ciągu to będzie dokładnie to samo, co wartość pierwszego plus wartość trzeciego, to dzielimy na 2. I teraz podstawimy sobie do tego równania odpowiednie dane. A2 jest równe 4, więc tutaj będziemy mieli 4, które jest równe, no i A1 jest równe 24, A3 jest równe 2m odjąć, no oczywiście nie dodać, tylko odjąć 4 i całość dzielimy na 2. I takie równanie teraz musimy rozwiązać. Przemnożymy je sobie obustronnie na 2, żeby pozbyć się ułamka, czyli uzyskujemy 8, które jest równe 24, dodać 2m odjąć 4. I teraz tutaj sobie dokonamy redukcji. 24 minus 4 to jest 20, stąd uzyskujemy 8, które jest równe 20 dodać 2m i ja teraz to równanie zamieniam stronami, czyli tutaj będziemy mieli 20 plus 2m i całość jest równa 8, co oznacza, że 2m jest równe 8 odjąć 20, co w rezultacie daje nam 2m, które jest równe liczbie minus 12 i dzielimy całość na 2, uzyskując m, które jest równe liczbie minus 6.
I teraz wyznaczymy sobie wartość trzeciego wyrazu ciągu dla m równego minus 3. Czyli tutaj będziemy mieli a3, które jest równe 2 razy minus 6 odjąć 4. 2 razy minus 6 to jest minus 12, stąd tutaj mamy minus 12 minus 4, czyli dla m równego minus 3 wartość trzeciego wyrazu tego ciągu, czyli a3 jest równa liczbie minus 16. Czyli teraz sobie sprawdzimy, czy 24, 4 i minus 16 tworzą ciąg arytmetyczny. W jaki sposób to sprawdzić? No musimy pamiętać, jaki musi być spełniony warunek, aby dany ciąg był ciągiem arytmetycznym. On po pierwsze musi być trzywyrazowy i ten, znaczy musi być przynajmniej trzywyrazowy i ten warunek tutaj został spełniony. Po drugie, różnica ciągu arytmetycznego musi być wartością stałą, czyli musimy teraz sprawdzić, czy ta wartość, czyli różnica, czy jest stała. W jaki sposób policzyć różnicę? Od kolejnego wyrazu ciągu musimy odjąć wartość poprzedniego wyrazu ciągu. Czyli policzmy sobie tutaj R1. R1 policzymy w taki sposób, że od drugiego wyrazu ciągu odejmiemy wartość pierwszego, czyli tu będziemy mieli 4, odjąć 24, co w rezultacie daje nam minus 20. I policzymy sobie jeszcze drugą różnicę w taki sposób, że od trzeciego wyrazu ciągu odejmiemy wartość drugiego wyrazu ciągu. A3 ma wartość minus 16, odjąć wartość nie właśnie nie czwartego, tylko drugiego wyrazu ciągu, czyli odjąć 4, co też daje nam minus 20. Czyli widzimy, że R1 jest takie samo jak R2, czyli dla m równego minus 6 ten ciąg jest na pewno ciągiem arytmetycznym. Natomiast sprawdzimy sobie, czy on na przykład jeszcze nie jest geometryczny. No, jest tak, że jak jest arytmetyczny, to geometryczny nie będzie, ale sprawdźmy sobie tutaj ten ciąg geometryczny jeszcze dla formalności po prostu. Własność ciągu geometrycznego mówi nam o tym, że środkowy wyraz podniesiony do potęgi drugiej to jest dokładnie to samo, co wyraz poprzedni razy wyraz kolejny. Czyli my tutaj będziemy mieli 4, może inaczej, to na razie symbolicznie zapiszę, czyli będziemy mieli wartość drugiego wyrazu ciągu podniesiona do potęgi drugiej, to jest dokładnie to samo, co wartość pierwszego razy wartość trzeciego. Czyli uzyskujemy tutaj 4 do potęgi drugiej, co jest równe 24 razy 2m odjąć 4. No i tutaj oczywiście takie równanie musimy teraz uprościć. 4 do potęgi drugiej to jest 16. No i zawartość nawiasu wymnożymy przez 24. Czyli będziemy mieli 48m odjąć 96. Równanie zamienię stronami.
I widzimy, że 48m jest równe 16 dodać 96, co daje nam 48m, które jest równe liczbie 112. I teraz podzielimy sobie całe równanie przez 48, dzięki czemu uzyskujemy m, które jest równe 112 48. No i możemy teraz skrócić taki ułamek, dzieląc licznik i mianownik na 16. 112 dzielone na 16 daje nam 7, czyli w liczniku będziemy mieli 7 i 48 dzielone na 16 to jest 3, więc widzimy, że m tutaj jest równe w tym przypadku 7 trzecich. W związku z powyższym wyznaczymy sobie teraz wartość trzeciego wyrazu tego ciągu dla m równego 7 trzecich, czyli będziemy mieli 2 razy 7 trzecich odjąć 4, co daje nam a3, które jest równe 14 trzecich i od tego oczywiście ja powinnam odjąć jeszcze czwórkę. Natomiast ja czwórkę zamienię sobie na ułamek niewłaściwy po to, żeby miała odejmowanie ułamków zwykłych o tych samych mianownikach. Stąd uzyskujemy tutaj a3, które jest równe 14 odjąć 12, całość dzielona na 3, czyli a3 jest tutaj równe 2 trzecie. I musimy teraz sprawdzić, czy liczby 24, 4 i 2 trzecie tworzą ciąg geometryczny. I musimy teraz sobie przypomnieć, jakie muszą być spełnione dwa warunki, aby ciąg móc nazwać ciągiem geometrycznym. On po pierwsze musi być trzywyrazowy, przynajmniej trzywyrazowy i ten warunek tutaj został spełniony. Natomiast drugim takim warunkiem jest to, że iloraz takiego ciągu musi być wartością stałą. I w jaki sposób wyznaczyć iloraz w ciągu geometrycznym? Otóż wartość kolejnego wyrazu ciągu musimy podzielić na wartość poprzedniego wyrazu takiego ciągu. Policzymy sobie tutaj zatem Q1 w taki sposób, że wartość na razie drugiego wyrazu ciągu podzielimy sobie na wartość pierwszego, czyli tutaj będziemy mieli 4, które dzielimy na 24. I taki ułamek, który tutaj uzyskaliśmy, my oczywiście możemy skrócić, dzieląc licznik i mianownik na 4, czyli uzyskujemy 1 szóstą. Policzymy sobie teraz Q2 w taki sposób, że wartość trzeciego wyrazu ciągu podzielimy sobie na wartość drugiego wyrazu ciągu i tę główną kreskę ułamkową, którą tutaj mam, ja zapiszę taką większą, żeby było wiadomo, co jest takim głównym ułamkiem. I A3 jest równe 2 trzecie, natomiast A2 jest równe 4. Pamiętaj o tym, że kreska ułamkowa zastępuje nam znak dzielenia. Czyli możemy zapisać, że mamy 23, które dzielimy na 4, natomiast Dzielenie to jest to samo, co mnożenie przez odwrotność, więc tutaj możemy zapisać, że mamy 2 trzecie, które mnożymy przez 1 czwartą, co w rezultacie tutaj daje nam, no właśnie nie jedną na razie, tylko daje nam tutaj 2 dwunaste, czyli uzyskujemy tutaj 1 szóstą. I teraz zwróć uwagę na to, że w tym przypadku Q1 jest dokładnie takie samo jak Q2. Czyli dla m równego, ile nam wyszło tutaj? Dla m równego 7 trzecich ten ciąg też będzie ciągiem geometrycznym. W związku z powyższym, którą z tych opcji należałoby wybrać? Zwróć uwagę na to, że w momencie, kiedy sprawdzaliśmy ciąg arytmetyczny, to m nam wyszło tutaj minus 6, a jak sprawdzaliśmy ciąg geometryczny, to m nam wyszło równe 7 trzecich. I zwróć uwagę, że m równego minus 6 my tutaj nie mamy w odpowiedziach, jest m równe 6, a nie równe minus 6. W związku z powyższym ten ciąg na pewno jest ciągiem geometrycznym, ponieważ m jest równe 7 trzecich.